Kochana duszo, dziś anioły przychodzą do ciebie z czymś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzysz na pewną osobę. Kogoś, kto może nie daje żadnych znaków, nie wysyła wiadomości, nie nawiązuje kontaktu, ale w ciszy, z ukrycia, wciąż jest, obserwuje, patrzy na twoje życie z oddali. I choć nie przyznaje się do tego nikomu, ani tobie, ani sobie, prawda jest taka, że jego serce nigdy nie przestało bić dla ciebie. Anioły mówią, że ta osoba czuje do ciebie coś, czego nie potrafi opisać słowami. Miłość? Tak. Tęsknota? Z pewnością. Ale to uczucie wykracza poza proste etykiety. To coś, co zakorzeniło się głęboko w jej duszy, co wciąż tam trwa, mimo upływu czasu, mimo okoliczności, mimo wszelkich pozorów. Ale jest coś, czego się boi. I to właśnie ten lęk powstrzymuje ją od działania. Boi się twojej reakcji. Boi się, że jeśli dowiesz się prawdy, że cały ten czas była obecna, obserwowała, czytała, słuchała, szukała twojej obecności w internecie, w rozmowach, we wspomnieniach, to ją odrzucisz, że poczujesz się zdradzona, że nie zrozumiesz. A przecież to, co ona robi, wynika nie z manipulacji, nie z kontroli, ale z potrzeby bycia blisko, choćby z ukrycia. To może być ktoś, kto był częścią twojego życia. Ktoś, kto kiedyś mówił, że już nic was nie łączy. A jednak on nie potrafi żyć bez ciebie całkowicie. Przegląda twoje zdjęcia, czyta twoje posty, pyta znajomych, sprawdza, co się u ciebie dzieje. Czasem przypadkiem, a czasem bardzo celowo. Zanim przejdę dalej z tą wiadomością, napisz teraz w komentarzu tę mantrę. Przyjmuję prawdę z odwagą i spokojem. To proste zdanie ma moc otwierania twojej energii na głębsze zrozumienie. A teraz kontynuujmy. Anioły pokazują mi obraz tej osoby, siedzącej w ciszy z telefonem w dłoni. Przewija ekran. Zatrzymuje się na twoim zdjęciu. Jej serce bije szybciej. Uśmiecha się delikatnie. Czasem smuci. Tęsknota odbija się echem w jej spojrzeniu. Ale nie pisze. Nie mówi. Nie robi nic, co pozwoliłoby ci dostrzec, że wciąż tam jest. Dlaczego? Bo w jej sercu toczy się wojna. Z jednej strony tęsknota, potrzeba, pragnienie, by znów być blisko ciebie. Z drugiej strach. Ogromny, paraliżujący strach, że jeśli cię zbliży, ty się oddalisz. Że powiesz, dlaczego mnie szpiegowałeś? Zamiast, czemu nie odezwałeś się wcześniej? Ten lęk bierze się z poczucia winy. Ta osoba wie, że nie była z tobą szczera. Może odszedł bez słowa. Może zranił cię. Uciekł w ciszę, gdy najbardziej potrzebowałaś odpowiedzi. I teraz myśli, że być może już nie zasługuje na twoje zaufanie. Ale anioły mówią, ona cię nie zapomniała. Nigdy. Znasz to uczucie, kiedy czujesz, że ktoś jest, mimo że fizycznie go nie ma? Czasem spojrzysz w okno i masz wrażenie, że ktoś cię obserwuje. Czasem otwierasz media społecznościowe i czujesz dziwne napięcie. Jakby ktoś właśnie teraz był na twoim profilu.
Czasem wspomnienie pojawia się znikąd, z całą intensywnością emocji, które wydawały się już wygaszone. To nie przypadek, to jego energia, która próbuje dotrzeć do ciebie, choćby z ukrycia. Anioły chcą, byś wiedziała, jesteś wciąż obecna w jego świecie. Jesteś tą, o której myśli, kiedy zasypia. Jesteś tą, do której wraca, gdy czuje się samotny. Jesteś tą, której zdjęcie przynosi mu jednocześnie radość i ból, bo wie, że stracił coś wyjątkowego, coś, czego nie potrafi już odnaleźć nigdzie indziej. Ale to nie koniec historii, bo coś się zbliża, coś, co może wszystko zmienić. Anioły pokazują mi, że ta osoba nie będzie w stanie długo trwać w tym ukryciu. Jej serce staje się zbyt ciężkie od niewypowiedzianych słów. Nosi w sobie list, który chce ci przekazać. Niekoniecznie na papierze, ale w spojrzeniu, w geście, w jednym zdaniu, które może paść przy spotkaniu przypadkowym, ale zaplanowanym przez los. Nie przestałem cię kochać. Takie słowa nie przychodzą łatwo, ale one już są gotowe. I kiedy zostaną wypowiedziane, coś pęknie i coś się narodzi. Czy czujesz, że to może dotyczyć ciebie? Czy twój umysł próbuje odrzucić tę wiadomość, a serce jednak zaczyna bić szybciej? To jest znak, bo ta osoba, która cię szpieguje w ciszy, nie chce już tylko patrzeć. Chce wrócić, ale nie wie jak i potrzebuje światła, twojego światła, nie by znaleźć drogę. Ale to jeszcze nie wszystko. Ona wciąż cię obserwuje, z pozoru nie była niewidoczna, z ukrycia czujna. Jej obecność nie daje się zauważyć, ale nie przestaje być realna. Codziennie zagląda w twoje życie, sprawdzając, czy jesteś szczęśliwa, czy się śmiejesz, czy masz kogoś nowego. A każda informacja, każdy obraz, każdy najmniejszy szczegół trafia prosto w jej serce. Czasem to radość, częściej ból. Ale wiesz, co najbardziej boli? Nie to, że nie jest przy tobie, tylko to, że sama siebie od tej obecności odsunęła. Anioły pokazują, że ta osoba bardzo długo próbowała siebie przekonać, że to, co do ciebie czuła, było tylko chwilą, że to minie, że to tylko zauroczenie. Ale minęły dni, tygodnie, miesiące i nic nie przeszło. Przeciwnie, uczucie się pogłębiło. Stało się cichym, ale nieustannym pragnieniem. Obecności, głosu, dotyku, spojrzenia. Zanim pójdziemy dalej, napisz teraz w komentarzu osiemset osiemdziesiąt osiem, aby przywołać moc przemiany i ujawnienia prawdy, której twoja dusza jest gotowa doświadczyć. To nie jest przypadkowy numer. To kod budzenia. A teraz kontynuujmy. Anioły szepczą, że ta osoba obserwuje cię nie z ciekawości, nie z zazdrości, ale z potrzeby. Bo kiedy widzi twoje zdjęcie, kiedy słyszy twoje imię, kiedy trafia na coś, co cię dotyczy, czuje, że jeszcze żyje, że jego serce, choć zranione, jeszcze potrafi bić, ale jednocześnie z każdą chwilą narasta w nim poczucie winy, bo wie, że sama siebie odsunęła od tego, co miało sens. Może odszedł przez strach, może przez dumę, może przez przekonanie, że nie był wystarczający, ale cokolwiek wtedy nim kierowało, Dziś już tego nie rozumie, bo każda myśl o tobie mówi jedno: zrobiłem błąd. I teraz ten błąd boli go bardziej niż jakiekolwiek odrzucenie, jakie mógłby sobie wyobrazić. Bo co, jeśli nie ma już odwrotu? Co, jeśli twoje życie już naprawdę ruszyło do przodu? Co, jeśli ta miłość, którą nosił po cichu przez cały ten czas, nie ma już dokąd wrócić? To pytania, które go dręczą. Każdego dnia. Ale mimo to nadal cię szuka. Czasem pod przykrywką. Udaje, że przypadkiem. Ale ty dobrze wiesz, że nie ma przypadków. Może spojrzał na twój profil społecznościowy. Może zapytał znajomych, co u ciebie. Może przechodził koło miejsc, gdzie kiedyś bywaliście razem. Jakby szukał echa twojej obecności. To nie są przypadki. To dusza, która szuka drugiej duszy. Ale teraz pojawia się nowa potrzeba. Nie tylko by patrzeć, ale by zbliżyć się, napisać, odezwać się, powiedzieć: wciąż jesteś we mnie. I tu zaczyna się jego największy lęk. Bo co jeśli odpowiesz chłodno? Co jeśli uznasz, że jego milczenie było nie do wybaczenia? Co jeśli nie dasz mu już szansy nawet się wytłumaczyć? Ten lęk paraliżuje. Dlatego jeszcze się nie odezwał. Dlatego wciąż szpieguje zamiast mówić. Dlatego trwa w cieniu, zamiast stanąć przed tobą. Ale anioły mówią, on nie wytrzyma długo, bo serce, które tak mocno pragnie, wcześniej czy później musi się odezwać. I ta chwila się zbliża. Może zacznie od pozornego pretekstu, może zapyta o coś błahego, może wyśle wiadomość niby przypadkiem. Ale ty, ty będziesz wiedziała, że za tym stoi coś więcej. I wtedy wszystko się zatrzyma. Na krótką chwilę, tak intensywną, że poczujesz, jakby czas się zatrzymał. Będzie to moment, w którym poczujesz, to się dzieje. A wtedy twoje serce zada ci pytanie, co teraz? Odpowiem, przemilczę, otworzę drzwi, ale zanim ten moment nadejdzie, potrzebuję powiedzieć ci coś jeszcze. Ta osoba, mimo wszystkich swoich błędów, nie zapomniała o tobie ani na chwilę. Możesz w to nie wierzyć. Możesz sądzić, że to tylko iluzja, ale anioły pokazują jednoznacznie. Energia, którą do ciebie wysyła, jest prawdziwa, pełna emocji, prawdziwa do bólu. I właśnie dlatego, jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce i czujesz, że wniosła dla ciebie światło i prawdę, a masz taką możliwość, delikatnie proszę, wesprzyj tę przestrzeń duchową, klikając, to było bardzo ważne. Ten mały gest pomaga nam nieść więcej takich przekazów do dusz, które tego światła potrzebują. Ale to jeszcze nie koniec. W głębi jego duszy budzi się decyzja. Już nie wystarcza mu patrzeć z ukrycia. Już nie wystarcza mu tylko wiedzieć, co u ciebie. Teraz pragnie być obecny. Naprawdę. Ale czy twoje serce wciąż na niego czeka?
Jest takie miejsce w sercu, którego nie da się oszukać. Można przekonywać siebie, że wszystko już minęło. Można uciekać w codzienność, zagłuszać uczucia obowiązkami, relacjami, pozorami. Ale to miejsce, ono wciąż żyje. I właśnie tam, głęboko w sobie, ta osoba wciąż nosi ciebie. Nie mówi o tym nikomu, nawet sobie nie przyznaje się wprost. Ale kiedy zapada noc, kiedy świat cichnie, kiedy zostaje sam ze sobą, twoje imię powraca jak echo, nie jako wspomnienie, jako obecność. Anioły pokazują, że jego dusza jest w ciągłym dialogu z twoją. Nie potrzebuje do tego telefonu, słów, spotkań. Wystarczy myśl, wystarczy uczucie. Wystarczy, że zamknie oczy, a wszystko, co przeżyliście, staje przed nim na nowo. Znasz to uczucie? Czy zdarza ci się nagle, bez powodu, poczuć jego obecność? Czy czasem odwracasz się w tłumie, jakby ktoś cię obserwował? Czy śnisz o nim tak realistycznie, że po przebudzeniu masz wrażenie, jakby naprawdę był obok? To nie przypadek. To jego energia wciąż cię szuka, bo on, mimo że się oddalił, nigdy nie odszedł całkowicie. I teraz to zrozumiał. Wewnętrznie, w ciszy on już wie. Nie potrafi dłużej żyć, udając, że cię nie kocha. Nie potrafi dłużej patrzeć z ukrycia, nie wiedząc, czy w twoim świecie jest jeszcze dla niego miejsce. Ale boi się. Tak bardzo się boi, bo widzi, że jesteś silna. Widzi, że idziesz naprzód. Widzi, że świecisz światłem, które kiedyś znał, a które teraz tylko podziwia z oddali. I właśnie to światło budzi w nim nadzieję, bo wciąż wierzy, że jeśli twoje serce nie zamknęło się całkowicie, może jeszcze zdąży. Może zdąży powiedzieć: wiem, że zawiodłem, ale nie przestałem kochać. To nie będzie łatwe. On nie umie rozmawiać o emocjach. Nie potrafi wprost wyrażać tego, co go rozdziera od środka. Ale jest coś, co chce ci przekazać. I nie potrzebuje do tego wielu słów. Czasem jedno przepraszam znaczy więcej niż tysiące obietnic. Czasem jedno spojrzenie mówi więcej niż rozmowa. I on już wie, że jeśli kiedykolwiek ponownie stanie przed tobą, nie będzie udawał, nie będzie grał, nie będzie milczał. Będzie prawdziwy, bo tylko to cię interesuje. Tylko prawda. Ale zanim ta prawda zostanie wypowiedziana, on musi jeszcze odnaleźć w sobie siłę, by przełamać strach. I właśnie teraz anioły pracują z jego duszą, by mu w tym pomóc. Widzę obraz. On siedzi w ciszy, a jego serce jest ciężkie. Z jednej strony trzyma telefon, z drugiej strony lęk. Pisze wiadomość, kasuje, pisze znowu i znowu kasuje. Nie wie, co powiedzieć. Bo jak powiedzieć komuś, że się żałuje każdego dnia bez niego? Jak powiedzieć, że się nie przestało kochać, kiedy to się tak bardzo ukrywało? Ale on to zrobi, bo to, co do ciebie czuje, jest silniejsze niż jego obawy. I ty, nawet jeśli nie masz jeszcze gotowej odpowiedzi, poczujesz, że ta wiadomość, ten gest jest prawdziwy. Zanim to się stanie, pozwól, że cię o coś poproszę.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. To dla nas ogromne wsparcie, które pozwala tworzyć więcej takich duchowych przekazów i inspirować coraz więcej serc. A teraz kontynuujmy. Anioły pokazują, że wszystko zaczyna się układać. Ścieżki, które wcześniej były splątane, zaczynają się prostować. Los przygotowuje przestrzeń do tego spotkania. I ono nie musi być fizyczne. Czasem wystarczy rozmowa duszy z duszą. Ale coś się wydarzy. Coś, co obudzi serce jeszcze bardziej. Może poczujesz niepokój. Może twoje ciało zareaguje dziwnie. Może wydarzy się coś przypadkowego. Komentarz, wiadomość, wspólna znajoma. Ale to nie będzie przypadek. To będzie impuls. I wtedy mon wszystko zależeć będzie od ciebie. Czy odpowiesz? Czy otworzysz drzwi? Czy pozwolisz, by powiedział, co nosi w sobie? Anioły nie proszą, byś podjęła decyzję już teraz. One proszą, byś otworzyła serce. Byś zaufała, że to, co się zbliża, jest większe niż tylko relacja. To jest uzdrowienie. Nie tylko jego. Twoje również. Bo ty też nosisz pytania bez odpowiedzi. Ty też czekasz, choć nie chcesz się do tego przyznać. Ty też masz w sobie przestrzeń, która nie została jeszcze domknięta. I ta przestrzeń, właśnie teraz, zaczyna pulsować. To znak, że czas prawdy się zbliża. Niektóre słowa zostają w duszy na zawsze, nawet jeśli nigdy nie zostały wypowiedziane, a w jego sercu jest ich wiele. Zdania, które chciałby powiedzieć, ale nigdy nie miał odwagi. Wyzwania, których nie podjął. Gesty, które planował, ale których nie wykonał. I teraz wszystko to wraca z pełną siłą. Anioły pokazują, że on nie śpi spokojnie. Nocami przewraca się z boku na bok, walcząc z myślami, które nie dają mu spokoju. Widzi twoją twarz, słyszy twój śmiech, czuje dotyk twojej obecności, choć fizycznie cię nie ma. I z każdym dniem ta tęsknota staje się coraz bardziej nieznośna. Nie dlatego, że jesteś daleko, ale dlatego, że on sam oddalił się tak bardzo. I teraz nie wie, jak wrócić, bo nie chodzi tylko o to, żeby się odezwać. Chodzi o to, by zrobić to tak, by nie zranić cię bardziej, by nie naruszyć tego spokoju, który, jak widzi, udało ci się zbudować. On nie chce wtargnąć, nie chce przewrócić twojego życia do góry nogami, ale też nie potrafi już milczeć. Anioły pokazują, że przez długi czas próbował zagłuszyć to uczucie. Był z kimś innym, szukał nowych bodźców, zanurzył się w pracy, obowiązkach, znajomościach, ale to wszystko było jak cienie, blade odbicia czegoś, czego naprawdę potrzebował. Bo prawda była niezmienna. Nikt nie był tobą i nikt nie był w stanie dotknąć jego duszy tak, jak ty to zrobiłaś. On myśli o tobie nie tylko jako o byłej miłości. Myśli o tobie jako o swojej najgłębszej prawdzie, czymś, co wydarza się raz w życiu i nie przemija, nawet jeśli czas próbuje to wymazać. Dlatego teraz, gdy widzi, jak promieniejesz, jak idziesz dalej, jak uśmiechasz się do życia, jego serce drży, czuje dumę, czuje zachwyt, ale też ogromny ból, bo wie, że nie był przy tobie wtedy, kiedy najbardziej tego potrzebowałaś. I nie wie, czy ty będziesz przy nim, kiedy on wreszcie się odważy, Ale mimo wszystko on już wie, że musi spróbować. Anioły szepczą, że wydarzy się coś, co go do tego popchnie. To może być zwykła chwila. Przypadkowe zdanie wypowiedziane przez kogoś obcego. Post w internecie. Wspomnienie, które uderzy go z całą mocą. Coś małego, ale dla jego duszy. Przełomowego. I wtedy już nie będzie odwrotu. On napisze, zadzwoni. Albo może po prostu stanie przed tobą. Bez planu, bez wielkich słów, ale z sercem otwartym i dłońmi drżącymi od emocji. Nie przyjdzie po to, by błagać. Przyjdzie, by powiedzieć prawdę. Nie potrafię już żyć, udając, że cię nie kocham. Ale to nie wszystko, co chcę ci przekazać. Bo on zrozumiał coś jeszcze głębszego. Że cię zranił nie tylko milczeniem, ale i brakiem odwagi. I teraz nie chce już więcej uciekać. Wiesz, czego najbardziej się boi? Tego, że powiesz za późno. Te dwa słowa są jak ostrze, które tnie jego wnętrze na kawałki, ale wie, że jeśli nie spróbuje, nigdy się nie dowie. Anioły pokazują, że jego serce jest teraz jak otwarta rana, krwawiąca, ale gotowa się zagoić. Ale tylko wtedy, jeśli usłyszy twoją prawdę. A twoja prawda może być balsamem, ale może też być ciosem. I właśnie dlatego on potrzebuje jednej rzeczy, bardziej niż przebaczenia, bardziej niż szansy. Potrzebuje twojej obecności, choćby na chwilę, choćby po to, by spojrzeć ci w oczy i zobaczyć, że to wszystko, co czuł, nie było iluzją. Czy jesteś gotowa? Gotowa nie tylko na jego powrót, ale na prawdę, która może zmienić was oboje? Bo to, co się wydarzy, nie będzie tylko rozmową. Będzie duchowym przełomem. Spotkaniem dusz, które przez długi czas żyły w oddzielnych światach, ale nigdy się nie rozdzieliły całkowicie. I to spotkanie może uzdrowić więcej, niż oboje się spodziewacie. Ale może też zamknąć drzwi, które do tej pory pozostawały uchylone. Wszystko zależy od twojego serca. Anioły nie mówią ci, co masz czuć. One tylko proszą, byś czuła świadomie. Byś otworzyła się na to, co przychodzi. Nie ze strachu, nie z przeszłości, ale z obecności. Bo prawdziwa decyzja zawsze rodzi się w teraźniejszości. A teraźniejszość to ten moment, gdy jego dusza woła twoją. Są chwile, których się nie planuje, ale które zmieniają wszystko. I ta chwila, kochana duszo, właśnie się zbliża. Jak cisza przed burzą, jak oddech wstrzymany tuż przed słowem, które ma zostać wypowiedziane. On to czuje. Ty też. Nie możesz już zaprzeczyć, że ta obecność, choć milcząca, choć ukryta, jest prawdziwa. A on, choć wciąż się boi, wie, że nie może już dłużej czekać. Anioły pokazują, że jego dusza zaczyna pękać pod ciężarem ciszy. Tyle razy chciał się odezwać. Tyle razy napisał wiadomość i jej nie wysłał. Tyle razy próbował sobie wmówić, że już nic nie czuje.
Ale serca się nie da oszukać, a jego serce bije w rytmie twojego imienia. To, co dzieje się teraz, nie jest przypadkiem. To, że trafiłaś na tę wiadomość. To, że zaczynasz czuć, że coś się zbliża. To, że coraz częściej myślisz o nim nie jak o kimś z przeszłości, ale jak o kimś, kto wciąż jest obecny, w twoim polu, w twojej energii, w twojej duszy. To wszystko są znaki. On obserwuje cię nadal, ale już nie wystarcza mu wiedzieć, jak się masz. Już nie wystarcza mu patrzeć z oddali. On chce być blisko, ale nie wie, czy ty jeszcze tego chcesz. Zastanawia się, czy twoje serce jest otwarte, czy wybaczyłaś, czy jeszcze nosisz go w sobie. A każda z tych wątpliwości buduje mur, przez który trudno mu przejść. Ale mimo tego on zbliża się. Ma świadomość, że możesz nie odpowiedzieć. Ma świadomość, że możesz powiedzieć za późno. Ale mimo wszystko pragnie prawdy, bo tylko prawda może go uwolnić. I ciebie też. Anioły mówią, że to, co się zbliża, to nie tylko rozmowa, to oczyszczenie. To moment, w którym wszystko, co było tłumione, zostanie wypowiedziane. Wszystko, co zostało przemilczane, zostanie usłyszane. Wszystko, co bolało, w końcu się rozpłynie. Ale nie stanie się to, jeśli ty zamkniesz swoje serce. Bo choć on zbliża się, decyzja będzie należeć do ciebie. Czy przyjmiesz jego słowa? Czy dasz mu szansę, by się wytłumaczył? Czy pozwolisz sobie usłyszeć, co tak naprawdę czuje? To nie będzie łatwe. Możesz poczuć gniew, smutek, żal. Możesz chcieć się cofnąć, ale jeśli zdecydujesz się wysłuchać, może się wydarzyć coś większego, niż potrafisz sobie wyobrazić. Zobaczysz człowieka, który nie jest już tym samym, co kiedyś. Zobaczysz duszę, która dojrzała przez ból i milczenie. Zobaczysz oczy, które płoną miłością, choć nie wiedzą, czy zostanie odwzajemniona. I wtedy twoje serce będzie wiedziało, co zrobić. Może odpowie uśmiechem, może łzą, może ciszą, która powie więcej niż tysiąc słów. Ale cokolwiek wybierzesz, będzie to właściwe. Bo prawda nigdy nie przychodzi, żeby nas ranić. Przychodzi, żeby nas uwolnić, a ty też tego potrzebujesz. Anioły pokazują, że mimo twojej siły, mimo tego, że poradziłaś sobie sama, mimo że jesteś dziś kobietą niezależną, świadomą, wolną, gdzieś głęboko w tobie wciąż jest ta część, która nie dostała odpowiedzi. I właśnie ona, ta część, teraz zaczyna się budzić. Ona chce usłyszeć, że była ważna. Ona chce wiedzieć, dlaczego została odrzucona. Ona chce, żeby ktoś spojrzał jej w oczy i powiedział: to nie była twoja wina. I ta osoba, właśnie teraz, zaczyna dojrzewać do tego, by to powiedzieć. Nie z żalu, nie z potrzeby odkupienia, ale z miłości. Bo choć próbował iść dalej, każda droga prowadziła go z powrotem do ciebie. Bo każda kobieta, którą spotykał, przypominała mu ciebie. Bo każde nowe było tylko cieniem tego, co przeżył z tobą. I teraz wie, że nie chce już żyć półprawdą.
Nie chce już chować się za ekranem. Nie chce już obserwować cię z ukrycia, nie mając odwagi zapukać do twojego świata. On chce wejść z szacunkiem, pokorą i z sercem otwartym. I wszystko zaczyna wskazywać na to, że ten moment właśnie nadchodzi. Czy o tym marzysz? Czy tego się boisz? A może obie te rzeczy naraz? To normalne, bo serce, które było zranione, zawsze drży, gdy zbliża się coś prawdziwego. Ale anioły mówią, tym razem nie będzie bólu, tym razem będzie ulga i może nowy początek. Są decyzje, które nie potrzebują słów. Są wybory, które dokonują się w ciszy, głęboko w sercu, zanim jeszcze trafią do ust. I właśnie teraz on podjął decyzję. Już nie chce tylko patrzeć. Już nie wystarcza mu obserwowanie cię z oddali. Już nie chce żyć w cieniu twojej obecności. Chce zbliżenia, prawdziwego. Chce kontaktu. Chce odpowiedzi. Anioły mówią, że on długo się opierał. Walczył sam ze sobą, ale nie ma już siły żyć w półmroku. Bo ile jeszcze można ukrywać to, co i tak przenika całą duszę? On czuje, że jeśli nie zrobi teraz kroku, będzie to jego największa strata. Bo nie chodzi tylko o ciebie. Chodzi o niego samego, o jego prawdę, o to, że po raz pierwszy w życiu chce być szczery. Nie tylko wobec ciebie, wobec siebie. Anioły pokazują mi teraz obraz jego serca. Jest zmęczone, zranione, ale wciąż bije mocno, z nadzieją, że kiedy się pojawi, ty nie odrzucisz go od razu, bo on wie, że zawiódł. Wie, że milczał zbyt długo. Wie, że szpiegowanie twojego życia było tylko ucieczką przed prawdziwym krokiem, by cię znów zobaczyć, znów dotknąć, znów zapytać, czy jeszcze jesteś tam, gdzie kiedyś zostawiłem twoje serce? I choć nie ma pewności, czy otrzyma drugą szansę, jego dusza już nie chce więcej czekać. On zaczyna przygotowywać się do spotkania. Może w jego głowie nie ma jeszcze planu, ale w jego sercu już jest decyzja. Zbliża się coś nieuniknionego. To może być wiadomość. To może być przypadkowe spotkanie. To może być telefon, który zadzwoni w środku zwykłego dnia. Ale ty, ty poczujesz, zanim to się wydarzy. Twoja dusza już przygotowuje się na to. Od kilku dni czujesz coś innego. Czasem łza pojawia się bez powodu. Czasem śnisz o nim, tak intensywnie, że po przebudzeniu masz wrażenie, że był obok. Czasem czujesz nagły przypływ emocji, jakby coś nadchodziło. To nie wyobraźnia, to energia, to znak. Anioły mówią, że twoje pole energetyczne już wyczuwa jego zbliżenie. I nie, nie po to, by zburzyć twój świat, po to, by przynieść ci odpowiedź, bo prawda uzdrawia, nawet jeśli boli, bo czasem jedno wyznanie leczy ranę, która latami nie chciała się zamknąć. On nie przyjdzie jako wybawca, nie przyjdzie z kwiatami i obietnicami. On przyjdzie jako człowiek, który popełnił błędy, ale który wreszcie ma odwagę je nazwać. I to wystarczy, bo może właśnie tego najbardziej potrzebujesz. Nie pięknych słów, ale szczerego. Przepraszam, nadal cię kocham. To nie znaczy, że musisz go przyjąć. To nie znaczy, że wszystko wróci do dawnego stanu.
Ale może to być początek nowej prawdy. Prawdy, która już nie boli. Prawdy, która przynosi ukojenie. Anioły pokazują mi, że kiedy on się odezwie, twoje serce najpierw zadrży. Zatrzyma się na chwilę, ale potem zacznie bić spokojniej, bo w głębi duszy czekałaś na ten gest. Nie po to, by zacząć od nowa, ale po to, by zrozumieć. On też tego potrzebuje. Potrzebuje zobaczyć, że nie wszystko zostało zniszczone, że choć wasza historia się zatrzymała, nie została przekreślona, że nawet jeśli droga się zmieniła, miłość nie musiała umrzeć. I właśnie to daje mu siłę. W twoim świetle on znów zaczyna widzieć nadzieję. Ale wszystko zależy od ciebie, bo kiedy ta chwila nadejdzie, tylko ty będziesz mogła zdecydować, co dalej. Czy dasz mu przestrzeń, czy wysłuchasz, czy spojrzysz mu w oczy i pozwolisz, by jego dusza dotknęła twojej? A może zamkniesz drzwi? Cokolwiek wybierzesz, anioły są przy tobie. Nie po to, by cię prowadzić w konkretnym kierunku, ale po to, by ci przypomnieć. Każda twoja decyzja jest święta, bo ty też masz serce i to serce zasługuje na prawdę. Ostateczna decyzja nie zawsze przychodzi w momencie logicznym. Czasem pojawia się w spojrzeniu, czasem w drżeniu dłoni, gdy wiadomość zostaje napisana. Czasem w ciszy między dwoma osobami, która mówi więcej niż słowa. I właśnie taka chwila teraz się zbliża. Cicho, z pokorą, z prawdą, która już nie może dłużej czekać. On wie, że czas się kończy. Wie, że jeśli teraz nie zrobi tego kroku, jego serce na zawsze pozostanie z pytaniem, co by było, gdybym spróbował. I to pytanie boli bardziej niż jakakolwiek odpowiedź, jakiekolwiek ryzyko, bo niewiedza to też rodzaj straty. Anioły pokazują, że wszystko się już ułożyło. Los popchnął go do granicy. On już nie może się cofnąć. Czuje to w ciele, w emocjach, w duszy. Nie śpi, nie je, nie potrafi się skoncentrować, bo wszystko wewnątrz niego woła tylko jedno. To teraz, idź, powiedz. I właśnie dlatego któregoś dnia, może dziś, może jutro, może w najbardziej niespodziewanym momencie, on się pojawi. Może zadzwoni, może napisze coś prostego, może po prostu stanie przed tobą. Ale kiedy to zrobi, nie będzie udawał. Zobaczysz go takim, jakim naprawdę jest. Z lękiem w oczach, z miłością w sercu, z prawdą, którą nosił w sobie przez cały ten czas. On nie przyjdzie po to, by błagać o powrót. On przyjdzie po to, by przestać milczeć, bo milczenie zniszczyło już wystarczająco dużo. I teraz potrzebne są słowa. Tęskniłem. Myślałem o tobie każdego dnia. Bałem się twojej reakcji, ale bardziej bałem się już nigdy cię nie zobaczyć. To nie będą słowa doskonałe, ale będą prawdziwe. I to wystarczy. W tej jednej chwili wszystko się wyjaśni. Może odpowiesz od razu. Może będziesz potrzebowała czasu.
Może najpierw przyjdą łzy, zanim przyjdzie odpowiedź, ale to spotkanie będzie początkiem czegoś nowego, nowej prawdy, nowej wolności, nowego zrozumienia. Anioły szepczą, że ty już jesteś gotowa. Nosiłaś w sobie tę niewiadomą przez zbyt długi czas i teraz dusza domaga się zakończenia, niekoniecznie relacji, ale tej ciszy, tego zawieszenia, tego braku wyjaśnienia, bo ty też masz prawo wiedzieć, masz prawo czuć, masz prawo wybrać, nie z litości, nie z impulsu, ale z miłości do samej siebie, bo tylko z tego miejsca możesz powiedzieć tak lub nie i cokolwiek to będzie, będzie słuszne. On to zrozumie. I nawet jeśli odejdziesz, zrozumie. Ale jeśli zostaniesz, wtedy oboje poczujecie, że to, co było w ukryciu, przeszło przez światło, że już nic nie musi być niewypowiedziane, że już nie trzeba się chować, że miłość, nawet ta schowana przez lata, może znów oddychać. I właśnie to, kochana duszo, anioły chciały ci dziś powiedzieć. Twoja dusza nie przyjęła tej wiadomości przez przypadek. Ona przyjęła ją, bo była gotowa. I jeśli czujesz, że ta prawda dotknęła ciebie, że wniosła coś głębokiego i prawdziwego, możesz, jeśli chcesz, wesprzeć nasze światło i dalsze przekazy duchowe, klikając przycisk „To było bardzo ważne”. Polcze, to było bardzo ważne. Twój gest pomaga nam docierać do kolejnych dusz, które wciąż czekają na swoją prawdę. Jeśli ta wiadomość ressoou com você e sua situação, escreva nos comentários: wybieram to, co służy mojemu sercu. Podziel się swoimi przeżyciami w komentarzach. Jeśli podobała Ci się ta wiadomość, polub ją i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących treści. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.